Gromadzimy się na wyjątkowej uroczystości. Przeżywamy bowiem Zielone Świątki, które od lat wiążą się nie tylko z religijną uroczystością zesłania Ducha Świętego, ale są także patronackim świętem naszego ruchu, który przed laty połączył mieszka- mieszkańców wsi polskiej, o których Wincenty Witos mówił. Chłop zachował w najgorszych chwilach ziemię, religię i narodowość. Te trzy wartości dały podstawę do stworzenia państwa. Dziś obchodzimy sto dwudziestą rocznicę powstania Ruchu Ludowego. Otwieramy w związku z tym w Muzeum Ziemi Biłgorajskiej wystawę historyczną, która ma przypominać jego genezę i ideały. Chcemy, by jak największa liczba mieszkańców ziemi biłgorajskiej, w tym młodzież, zapoznała się z naszą historią i tradycją. Tradycja bowiem jest jak dąb, który wielki rósł w górę, to jest ojców mądrość i ich ojczysta mowa. To jest także nasza historia, której się nie zmieni, której się nie zmieni, z której wyrośliśmy i z którą tworzyli ci, co przed nami i przed nami pracowali. Szanowni Państwo, koleżanki, koledzy, Polski Ruch Ludowy to jedna z najstarszych formacji politycznych w Europie. Warto pamiętać, że był jednym z trzech wielkich nurtów politycznych, obok narodowego i socjalistycznego, które wyrosły na które miały największy wpływ na losy narodu i państwa w dwudziestym wieku. Zaczął on kształtować się na ziemi zaboru austriackiego w Galicji i był fenomenem. Stawiał sobie za cel popularyzację nauki, oświaty na obszarach wiejskich, popularyzację nowych technik rolniczych, wzrost świadomości politycznej chłopów. W tym czasie powstają także narzędzia samopomocy ekonomicznej, takie jak kasy oszczędnościowe. Po tym jak w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku przedstawiciele chłopów zostali wybrani do Sejmu Krajowego, zawiązała się partia Stronnictwo Ludowe. W kilka lat później podobne ugrupowania chłopskie utworzono na ziemiach polskich pod zaborem rosyjskim i pruskim.
Za najważniejsze cele w tym okresie ludowcy uznali odzyskanie przez Polskę niepodległości oraz wprowadzenie postępowych reform społecznych i politycznych, a w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym, tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku na zjeździe w Rzeszowie delegaci chłopscy utworzyli Stronnictwo Ludowe, będące pierwszą chłopską partią polityczną. W tysiąc dziewięćset trzecim roku Partia Chłopska O, dziękuję bardzo. Partia Chłopska przyjęła nowy program, zmieniła swoją nazwę na Polskie Stronnictwo Ludowe, czyli P S L. Na przestrzeni ponad wieku swojej działalności ruch ludowy ogniskował się wokół pięćdziesięciu różnych patriotycznych ugrupowaniach. Ruch ludowy to, je, to jednak nie tylko partie polityczne, ale powstanie i rozwój organizacji społecznych, gospodarczych, kulturalnych i oświatowych, które orientowały się politycznie na system wartości reprezentowany przez ludowców. Były to między innymi kółka rolnicze, straże ogniowe, chóry, zespoły artystyczne i teatry ludowe, uniwersytety ludowe, ale również szkolnictwo rolnicze. Nie do przecenienia jest wkład działaczy ugrupowań chłopskich w odzyskanie niepodległości przez Polskę w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku i tworzenie nowych struktur państwa. To właśnie polscy chłopi i rząd Obrony Narodowej kierowany przez męża stanu Wincentego Witosa przyczynił się do obrony polskiej państwowości. To właśnie Wincenty Witos powiedział słynne zdanie: nie ma sprawy ważniejszej niż Polska. Podczas okupacji hitlerowskiej konspiracyjny ruch ludowy podjął walkę z okupantem. Centralne Kierownictwo Ludowe powołane w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku powołało Chłopską Straż, przekształconą później w bataliony chłopskie, a przedstawiciele Ludowego Ruchu Konspiracyjnego brali udział w pracach Delegatury Rządu na Kraj i Rady Jedności Narodowej. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku powstało Stronnictwo Ludowe Wola Ludu, które weszło w skład Krajowej Rady Narodowej. We wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku wznowiło działalność Stronnictwo Ludowe, a od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Polskie Stronnictwo Ludowe skupione wokół Mikołajczyka jako opozycja wobec komunistycznych przemian ustrojowych.
Po zwycięstwie komunistów i przymusowej emigracji wicepremiera Mikołajczyka ludowcy doprowadzili do połączenia Partii Chłopskiej w Zjednoczone Stronnictwo Ludowe, tak zwany Z S L. Część działaczy P S L-u nieuznających zjednoczenia kontynuowała działalność na emigracji. Wielu działaczy ludowych nie identyfikowało się z działalnością komunistycznego rządu, między innymi w kwestii kolektywizacji. Działaczom bowiem ruchu ludowego zawsze przyświecała idea, gdzie indywidualna własność i własny warsztat chłopa był istotą modelu gospodarki polskiej. Na różny sposób działacze ludowi próbowali wpływać na rząd i wypracowywać własne rozwiązania. Po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku Z S L zmieniło nazwę na P S L. To, co w dziejach historii ruchu ludowego jest tylko datą, ma swoje odbicie w historii ziemi biłgorajskiej. Ziemia biłgorajska, a szerzej cała Zamojszczyzna, była po pierwszej wojnie światowej w trudnej sytuacji ekonomicznej i społecznej. Tutejsze wsie były zniszczone, a ludność doświadczona działaniami wojennymi i liczną rekwizycją wojskową. Na naszym terenie od początku swego istnienia duży wpływ miał ruch ludowy. W latach dwudziestych ubiegłego wieku ożywioną działalność prowadziło między innymi Chłopskie Stronnictwo Radykalne, na którego czele stał ksiądz Eugeniusz Okoń oraz Jan Dziduch, wójt Soli i poseł na Sejm. W wyniku przeobrażeń politycznych powstało stronnictwo, stronnictwo Chłopskie, na którego czele stanął Jan Dziduch. Wpływ na terenie naszego powiatu miał także P S L Piast, działający w gminach Tarnogród, Wola Różaniecka, Biszcza i Krzeszów oraz P S L Wyzwolenie, organizacja, która działała między innymi w gminach Frampol, Goraj i Kocudza. Z czasem w ramach scalania powstało Stronnictwo Ludowe, któremu przewodniczył Franciszek Mroczek. Sprzeciwiając się między innymi sanacji, skupiało ono w trzydziestu sześciu kołach około pięciu tysięcy członków. Z innych partii mających chłopskie korzenie wymienić trzeba działającą na ziemi biłgorajskiej niezależną partię chłopską, aktywnie szczególnie w Księżpolu, Korchowie czy Karasiukach.
Działacze organizowali wiece, manifestacje i spotkania, na których wyrażali niezadowolenie z prowadzonej przez rząd polityki. Wymienić należy przy tej okazji święto ludowe w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku w Biszczy, które zgromadziło około ośmiu tysięcy uczestników. W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku, w rocznicę czynu chłopskiego, odbył się przemarsz około tysiąca pięciuset osób z Bukowiny do Biszczy. Z oddziaływaniem ruchu ludowego w naszym powiecie wiążą się także działalność Związku Młodzieży Wiejskich czy kółek rolniczych. Powstałe na początku dwudziestego wieku struktury ruchu ludowego na ziemi biłgorajskiej stały się podstawą działalności batalionów chłopskich, które występowały zbrojnie przeciwko niemieckiemu okupantowi, który pod koniec tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku zajął tereny wchodzące w skład powiatu biłgorajskiego. Członkowie batalionów chłopskich walczyli z hitlerowcami przy akcjach wysiedleńczych ludności polskiej czy biorąc czynny udział w bitwie pod Osuchami. Działalność ludowców nie osłabła także po wojnie, o czym doskonale wiemy, to dzięki działaczom ruchu ludowego głos biłgorajskiej wsi słyszany był na Lubelszczyźnie. Powstały koła gospodyń wiejskich, prowadzono szkolenia, spotkania, organizowano działalność straży pożarnych, uniwersytetów ludowych czy kółek rolniczych. Dziś, dziś po stu dwudziestu latach niełatwej historii ruchu ludowego możemy powiedzieć, że jesteśmy kontynuatorami idei, która od początku stawiała sobie za cel zapewnienie bezpieczeństwa Polsce zarówno w wymiarze suwerenności politycznej, jak i w wymiarze rozwoju społeczno-gospodarczego. Dziś, gdy Polska znów jest graczem w interesach wielkich mocarstw, jak Niemcy, Francja czy Rosja, widać, jak ważne jest to, byśmy byli niezależni gospodarczo i ekonomicznie. W dzisiejszej polityce, zarówno tej ogólnokrajowej, jak i w tej lokalnej, ważne jest, na czym opiera się swoją działalność. Od ponad stu lat nam, ludowcom, przyświecają te same idee oparte o słowa Wincentego Witosa. Nie ma sprawy ważniejszej niż Polska. Dziś politycy i działacze dużo obiecują, zmieniając poglądy jak rękawiczki. Dziś dla wielu ważniejsza jest prywata niż potrzeby i oczekiwania społeczeństwa.
Na dzisiejszej scenie politycznej P S L jest głosem rozsądku, źródłem konkretnych rozwiązań i podejmowania dla dobra ogólnych działań. Dziś ruch ludowy to odpowiedzialni, sprawdzeni, pracowici, nieuwikłani w żadne afery ludzie. Szanowni Państwo, wierzę, że idee ruchu ludowego zgromadziły nas tu na dzisiejszej uroczystości. Wierzę, że wierność Bogu i Polsce jest tym, co nas łączy. Pozwólcie więc, że na zakończenie przywołam fragmenty hymnu do Ducha Świętego, w którym wołamy: Daj Twoim wierzącym, w Tobie ufającym siedmiorakie dary. Daj zasługę męstwa, daj wieniec zwycięstwa, daj szczęście bez miary. Dziękuję bardzo.